Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj kolejny odcinek i powiem Wam, że chyba będzie bardzo fajny, z tego względu, że będziemy mówili o stylach przywiązania. Będziemy mówili o stylach przywiązania, jak to się wszystko odbija w relacjach. Słuchajcie, bardzo fajny temat i nie przedłużając, przechodzimy do tego, co to tak właściwie jest. Słuchajcie, styl przywiązania jest to różny styl przywiązania się do drugiej osoby, mówiąc wprost. Możemy przeczytać, iż wczesne dzieciństwo i relacje z opiekunami mają na to duży wpływ. Psychologowie zwracają również uwagę, że to właśnie wczesne dzieciństwo ma wpływ na bliskie relacje z innymi osobami w dorosłym życiu. Nie tylko wczesne dzieciństwo, ale wiecie, możliwe jest, że nawet pierwszy partner, taki pierwszy poważny partner jest jakby pierwszowzorem, jak powinno tworzyć się relacje, jak powinna ta relacja wyglądać między dwoma osobami. Także nie tylko wczesne dzieciństwo, ale również pierwszy partner też może mieć tutaj swój udział. Aczkolwiek zakłada się, że jednak wczesne dzieciństwo między dzieckiem a opiekunami jest tutaj najważniejsze i to właśnie ten etap wczesnego dzieciństwa ma największy wpływ na to, jakie relacje, bliskie relacje będziemy z ludźmi w dorosłym życiu przeżywać, będziemy w dorosłym życiu relacje nawiązywać. Słuchajcie, wyróżniamy trzy podstawowe style przywiązania, jednakże już możemy znaleźć rozszerzenie tych stylów. Jest tych stylów trochę, powiem Wam szczerze, ale my skupimy się na trzech podstawowych stylach przywiązania. I pierwszy styl przywiązania, o którym chciałam Wam powiedzieć, to jest styl bezpieczny. I jak sama nazwa wskazuje, to normalny styl przywiązania, gdzie osoby potrafią tworzyć długotrwałe relacje w poczuciu bezpieczeństwa. Potrafią bez problemu ufać, czuć się bezpiecznie, a w razie zagrożenia potrafią normalnie poprosić o pomoc. Nie boją się porzucenia, a nawet gdy zakończą relacje, czy po prostu są sami, nie mają obaw, jeżeli chodzi o przebywanie w samotności. Także mogą być w relacji, nie muszą, nie mają tutaj poczucia porzucenia, nie mają poczucia, że są osamotnione i tak dalej. Dobrze się czują w związku, jak i osobno. To osoby pełne w sumie zdrowego zaufania.
I w porządku z poczuciem wartości. Nie boją się okazywać uczuć, ale również też stawiają granice, nie boją się stawiać tych granic. Tworzą relacje w stylu bezpiecznym. Związek ma wtedy największe szanse na powodzenie. Także jeżeli chodzi o styl bezpieczny, to jest to po prostu normalna relacja między ludźmi i one są najbardziej trwałe, czyli to są związki na przykład małżeńskie, które trwają bardzo, bardzo długo. Słuchajcie, kolejny styl to styl lękowy. Różnie się mówi, bo mówią, że styl lękowo-unikowy. Ja podzielę sobie to na styl lękowy, a kolejnym, ostatnim stylem będzie styl unikowy. Styl lękowy to z jednej strony strach o bezpieczną bazę, o tego partnera, a z drugiej strony foch. I to jest bardzo ciekawe, to jest bardzo ciekawa zależność. Kiedy styl lękowy nie czuje bazy, nie widzi tej bezpiecznej bazy, nie widzi tego partnera, nie czuje go, to on się zaczyna bać, że go straci. Boi się takiego porzucenia, boi się być sam. W dzieciństwie dziecko raz miało poczucie bezpieczeństwa, a raz nie, stąd właśnie ten styl lękowy. Osoba będzie sprawdzać, czy partner jest blisko i nie musi to chodzić o cielesność, ale może być to po prostu kontakt telefoniczny czy SMS-owy. Przypuśćmy, iż związek odbywa się na odległość. Dajmy na to, osoba A mieszka w jednej mieścinie, osoba B mieszka w drugiej mieścinie i właśnie z tym się ostatnio zetknęłam i tylko jak usłyszałam tą historię, to od razu wiedziałam, że partner tej osoby jest w stylu lękowym i powiedziałam, co i jak to wygląda. W stylu lękowym partner będzie oczekiwał od drugiej osoby pokazywania się co jakiś czas, że po prostu jest. Wystarczy telefon, SMS, MMS, cokolwiek. Wystarczy, że da znać, że jest i styl lękowy odczuje, że ta osoba jest. Jeśli brak jest kontaktu z drugiej strony, to styl lękowy będzie się zamartwiał. Mogą nawet powstawać różne groźby, że zostawię cię, że tak się nie robi i tak dalej. Mogą być różnego typu groźby, żeby drugiego partnera jakby zmusić do tego kontaktu. Styl lękowy pragnie, aby druga strona po prostu dawała znać, że istnieje, że jest. To jest taka bezpieczna baza dla stylu lękowego. Jeśli druga osoba nagle pojawi się, kiedy na przykład tego kontaktu nie było, bo na przykład była w pracy i nie miała telefonu, zapomniała telefonu, cały dzień się nie odzywała i nagle się pojawi, że słuchaj, jestem, to styl lękowy może po prostu strzelić focha.
Może strzelić focha i powiedzieć sobie nie, nie było tego kontaktu, nie, to nie, to nie, ja teraz się nie będę odzywać. Będzie po prostu styl lękowy karał specjalnie tą osobę, w nawiasie mówiąc oczywiście, brakiem kontaktu ze swojej strony. Może tak być. Styl lękowy martwi się, czy na pewno jest kochany. Potrzebuje takiej aprobaty, zainteresowania. Boi się również porzucenia. Łaknie styl lękowy tego kontaktu właśnie z drugą osobą. A kiedy już ma partnera obok siebie, to niemal wtapia się w niego, nie może się nim nasycić, tak jakby się bał, że zaraz go straci. Tak to wygląda. Będzie chłonął tego partnera całymi garściami i no będzie mu szkoda po prostu wypuścić z rąk tą drugą osobę. Także musi się po prostu tak jak głodny najeść. Czyli styl lękowy rzuci się na taką miłość jak szczerbaty na suchary, jak to <laughs> mówią. Słuchajcie, styl unikowy. I właśnie z unikowym też miałam ostatnio kontakt i powiem wam, bardzo zainteresowało mnie, właśnie ze względu na styl unikowy tak naprawdę zainteresowałam się tym tematem, co jest grane, ponieważ ja jestem czuciowcem i styl unikowy daje sprzeczne sygnały. Daje sprzeczne sygnały, z jednej strony chce, z drugiej strony nie chce. Z jednej strony by chciał, z drugiej strony się boi. Jako empata powiem wam szczerze, że styl unikowy ciężko było mi wyczuć, odczuć tak naprawdę. Bo styl lękowy bardzo łatwo jest odczuć. Styl normalny bardzo łatwo jest odczuć, bo tam nie ma... Styl lękowy to jest nadmiar uczuć, nadmiar tej wrażliwości, nadmiar tych uczuć. Styl normalny no to jest normalne okazywanie uczuć, więc tutaj można jak najbardziej odczuć, ale jeżeli chodzi o styl unikowy, to oni zakładają taką skorupę, że czasami nie idzie się przez nią przebić. To znaczy, to i tak się przebija przez nich, ale w malutkim stopniu. I teraz powiem wam tak. Z tym stylem przywiązania, jak już mówiłam, ostatnio się spotkałam i przyznam, że dla bezpiecznego stylu przywiązania, dla osób normalnych, w bezpiecznym stylu, no wszyscy są normalni, ale dla osób z bezpiecznym stylem przywiązania, to unikowy może uchodzić za osobę, której po prostu nie zależy. To jest taka osoba, która nie potrzebuje takiego kontaktu. Ona nie potrzebuje, ona nie wykazuje takiego kontaktu. Może tak, może w głębi duszy bardzo potrzebuje kontaktu i bardzo by chciała tego kontaktu, ale to jest osoba, która się boi. On nie potrzebuje takiego kontaktu. On uważa, że to jest wszystko normalne. Ogólnie styl unikowy nie ufa swojej partnerce. Boi się, wycofuje. To są osoby z niskim poczuciem własnej wartości. Jeśli już nawet coś fajnego się zdarzy, to oni zazwyczaj, przynajmniej z tą osobą, którą ja poznałam, To ma takie negatywne podejście. To jest naprawdę negatywne podejście i nawet jakby mu wyrzucić przed nogi złote monety, to on powie, że to jest przypadek. Nie wierzy po prostu, że może być fajnie. Unikowi nie inicjują. Oni rzadko ogólnie inicjują, rzadko piszą, nie mają po prostu potrzeby tej bliskości. Kiedy w ogóle ta bliskość w ogóle następuje, to unikowy będzie się odsuwał. To będzie się odsuwał. Bierze się to stąd, iż jako dzieci nie byli obdarzeni zbytnio właśnie tym ciepłem, stąd unikowy przyjął postawę, że będzie radzić sobie sam. W głębi duszy, tak jak mówiłam wcześniej, oni potrzebują tej relacji, chcą tej relacji, potrzebują tego ciepła, ale jakoś nie potrafią tego zbudować, nie wiedzą, jak to zrobić tak dogłębnie. Jeżeli chodzi o sprawy seksualne, to również są unikowi, <laughs> oni są unikowi w każdym calu. Nie dążą do tego typu relacji, być może ze strachu. Jeśli w ogóle już coś do czegoś dojdzie, no bo może dojść, to nie jest tak, że oni po prostu są zimni jak lód i oni się schowają do szafy, ale jeśli już nawet dojdzie, to oni są tacy zapobiegawczy. Idzie odczuć po prostu ten chłód i zimno. Jeśli obok unikowego znajdzie się empata, to on bardzo dobrze będzie odczuwał właśnie zimno z tej osoby, tylko że to jest, empata odczuje sprzeczność. Empata odczuje sprzeczność, że z jednej strony tak, z jednej strony nie. I to jest taka chwiejna deska tak naprawdę. Tak można odczuć właśnie unikowego. Tak jak mówiłam wcześniej, że empata będzie miał problem z zdefiniowaniem unikowego tak naprawdę. Tak to wygląda. Co by jeszcze tu powiedzieć o unikowych? Unikowy również po bliskiej relacji, jak już jest jakaś na przykład randka, to unikowy może się nie odzywać przez jakiś czas. On nie potrzebuje tego kontaktu. On może się nie odzywać dzień, dwa, trzy. I on uznaje to za normalne. To może denerwować. <laughs> I dlatego mówię, że właśnie osoby z normalnym stylem przywiązania, z tym bezpiecznym stylem przywiązania uznają, że na przykład po randce, jeśli się unikowy nie odezwie, to uznają, że ta osoba nie jest zainteresowana i po prostu sobie pójdą w drugą stronę. A unikowy później napisze, a zazwyczaj pewnie wtedy osoba ze stylem bezpiecznym już zamknęła drzwi dawno. <laughs> Tak to wygląda.
Kochani, taką ciekawostkę wam powiem, jeżeli chodzi o te style przywiązania między sobą, bo to również też jest bardzo ciekawe. Styl bezpieczny to zazwyczaj udane małżeństwo, tak jak już mówiłam. O ile kiedy styl bezpieczny trafi na lękowego, to jeszcze pół biedy, naprawdę pół biedy. Ale jeśli styl bezpieczny trafi na unikowego, to on nie stworzy z nim relacji. No bo tak jak już mówiłam, bezpieczny po prostu uzna, że unikowemu nie zależy. Pójdzie sobie w drugą stronę. Nie będzie się bawił po prostu, bo to jest strata czasu. Dla bezpiecznego to jest strata czasu. On sobie pomyśli, że to nie jest wart zachodu i sobie pójdzie. Unikowy z unikowym również nie stworzy relacji, bo nie ma między nimi w ogóle chemii. Także jeden unika, drugi unika i no nie ma czegoś takiego fajnego między nimi, żeby ta relacja się nawiązała. Najczęściej jest tak, że unikowi padają na lękowych albo lękowi na unikowych. I wtedy się zaczyna zabawa. Słuchajcie, to jest istny roller coaster relacji, bo lękowy pragnie kontaktu i tej bezpiecznej bazy, a unikowy tego nie potrzebuje. I kiedy lękowy nie dostaje sygnału, unikowy zazwyczaj nie inicjuje. Więc lękowy będzie próbował, próbował, unikowy no nie inicjuje, więc lękowy po prostu po jakimś czasie będzie odpuszczał. Unikowy wyczuje to, że lękowy odpuszcza, więc zaczyna pisać do tej lękowej. Ta lękowa strzeli focha, <laughs> przykładowo, że teraz ci pokażę, nie chciałeś, to teraz masz. Ale kiedy lękowy zobaczy, że unikowy jednak się coś tam stara, to zaczyna lgnąć z powrotem do unika. A unik, jak wyczuje, że lękowy zaczyna z powrotem być normalny, taki jak zazwyczaj jest, to on się odsuwa. I to jest taka gonitwa, kot z myszą. Taka gonitwa. Więc ta relacja to jest istny roller coaster. I zazwyczaj mówi się, że unikowych można spotkać na czatach, co ciekawe. Nie wiem, bo aż tak na czatach nie siedziałam, ale bardzo ciekawe. Jak tutaj pracować? Bo w sumie to nie oznacza, że to są złe osoby. Żeby była równowaga między sobą, no to muszą obydwoje nad sobą pracować. Wystarczy w sumie, że unikowy da znać lękowemu, że jest, wtedy lękowy zajmie się sobą i da poczucie unikowemu wolności i niezależności, którą ten unik potrzebuje. Tylko wtedy jest szansa pogodzić te dwa style, bo tak naprawdę będą się gonić w tą i we w tą cały czas.
I wydaje mi się, że po prostu jeżeli by była taka zabawa, to jeden z nich, zazwyczaj lękowy, bo lękowy jest bardziej odważny, lękowy zrezygnuje z tej relacji, w końcu da sobie spokój. Po jakimś czasie, jeśli tak dalej by było. Także kochani, style przywiązania. Na internecie naprawdę możemy poczytać o tym wiele. Naprawdę tego wiele jest. Zobaczcie sobie, bo jest mnóstwo testów do wykonania za darmo, gdzie możecie stwierdzić, jaką relację wy będziecie tworzyć. Oczywiście to nie jest tak, że jest tylko styl unikowy, jest tylko styl lękowy, czy jest tylko styl bezpieczny. Może być tak, na przykład ja u siebie odczuwam, że tak mam, że na początku mam styl lękowy, a później przechodzę w tryb bezpieczny. Jak już wiem, że mogę polegać na tym partnerze, to mu daję spokój. Po prostu. I zajmuję się sobą, nie potrzebuję już takiego kontaktu i tak dalej. Ale ten styl lękowy to on się odbywa przez może pierwsze miesiące. Pierwsze miesiące, bo to wiadomo, człowiek się boi wchodzić w nową relację, jeszcze nie wie co i jak, swoje już przeszedł, przeżył. Więc przez te 2-3 miesiące to jest styl lękowy, że potrzebujemy tego kontaktu, a później już tak w sumie to nie za bardzo. Tak normalnie, nie? Także kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli jesteście zainteresowani, to jak najbardziej wujek Google Wam pomoże. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie. Do zobaczenia już całkiem niebawem. Pa, pa!